Czy tęskniłabyś za mną, gdybym wyszedł i nie wrócił? Gdybyś nie mogła mnie znaleźć wśród innych ludzi, wśród twarzy, wśród dłoni, wśród osób. Jak szybko byś zapomniała, jaki mam kolor oczu, jaki mam odcień włosów, jak szybko bije mi serce. Gdybyś miała mnie nie zobaczyć, co zrobiłabyś w przeddzień? Co byś mi powiedziała, kiedy bym zakładał kurtkę? Byś pocałowała w usta mnie z nadzieją, że wrócę. Przecież zawsze wracam, nawet z najdalszych podróży. Ale ta niespodziewanie mogłaby się przedłużyć. Mogłaby, przecież nie chciałbym. My nie mamy wpływu na życie, życie na nas ma wpływ. Zostawiłbym niedopitą zieloną herbatę, zimnego tosta, zimne serce, w którym czuję się stratę. Kilka płyt z rapem, na których zostawiłem siebie, jakby został po mnie tylko zapach perfum w łazience. Czy tęskniłabyś za mną, gdybym nie wrócił? Czy żyć beze mnie mogłabyś się nauczyć? Czy beze mnie cała układanka by się posypała? Bez ciebie? Ja bym oszalał. Czy tęskniłabyś za mną, gdybym nie wrócił? Czy żyć beze mnie mogłabyś się nauczyć? Czy beze mnie cała układanka by się posypała? Bez ciebie? Ja bym oszalał.